Emocje są formą energii, która przepływa przez nasze ciało tak samo realnie, jak prąd płynie przez obwód elektryczny. I za każdym razem, gdy coś przeżywamy, energia jest albo uwalniana i wraca do nas w postaci lekkości, albo zatrzymywana i zaczyna drenować nas od środka. Kiedy pojawia się stres, lęk lub napięcie, układ nerwowy automatycznie przechodzi w tryb zagrożenia, nawet jeśli nie dzieje się nic obiektywnie niebezpiecznego. Samo poczucie braku kontroli jest dla organizmu sygnałem walki lub ucieczki. Ten stan podwyższonej czujności wymaga ogromnej ilości energii, bo ciało zużywa zasoby tak, jakby miało za chwilę bronić się fizycznie, a współczesny człowiek potrafi utrzymywać taki stan godzinami, a czasem latami, nie zdając sobie sprawy, że wyczerpanie, które przypisuje zewnętrznym okolicznościom, pochodzi z ciągłego napięcia wewnętrznego. Myśli ruminacyjne, powracanie mentalnie do przeszłości i ciągłe analizowanie scenariuszy, co można było zrobić inaczej, działają jak mikrowyciek z baterii, bo umysł wraca do czegoś, co już się wydarzyło, próbując nad tym odzyskać władzę, chociaż w rzeczywistości niczego nie zmienia. Z kolei zamartwianie się przyszłością to próba kontrolowania czegoś, co jeszcze nie istnieje, co zmusza umysł do niekończącej się symulacji zdarzeń i tym samym utrzymuje go w stanie pracy na wysokich obrotach, bez realnego efektu. Najbardziej wyczerpujące nie są jednak emocje, które czujemy wprost, ale te, które staramy się ukryć przed sobą. Tłumiona złość, nieprzeżyty żal, niewypowiedziane nie, połykane słowa i myśli, których nie mieliśmy odwagi uznać. Tłumienie emocji to nie wyciszenie, lecz aktywny proces blokowania przepływu, który zużywa energię jak aplikacja działająca w tle. Ciało musi stale trzymać dany impuls w zamrażarce, aby nie dotarł do świadomości, a to oznacza chroniczne napięcie w mięśniach, wysoką wrażliwość układu nerwowego i permanentne poczucie zmęczenia. Kiedy zatrzymujemy emocje, energia zamiast przepłynąć i się uwolnić, zostaje zakleszczona, a my zaczynamy odczuwać ciężar, który nie ma pozornie żadnej przyczyny, bo jest niewidoczny gołym okiem. To właśnie opór wobec własnego doświadczenia najbardziej rozładowuje naszą baterię, nie sama emocja. Oszczędzanie energii nie polega na tym, by nie czuć, lecz by czuć w sposób świadomy i pełny, bez ucieczki w kontrolę, analizę i napięcie. Bateria pozostaje silna wtedy, gdy energia ma możliwość przepływu, czyli wtedy, gdy emocja jest rozpoznana, uznana i uwolniona, zamiast zatrzymana.
To dzieje się, gdy zamiast pytać, dlaczego to czuję, mówimy do siebie czuję i pozwalam temu przejść. Kiedy zamiast zaciskać ciało, rozluźniamy je. Kiedy zamiast tłumić impuls, oddychamy przez niego i dajemy mu czas, by się rozpuścił. Utrzymanie wysokiego poziomu energii wymaga również świadomego rozgraniczenia tego, co należy do nas, od tego, co próbujemy dźwigać dla innych ludzi. Emocjonalne przejmowanie odpowiedzialności za ich nastroje, reakcje i nieprzepracowane rany jest jak ciągłe zasilanie cudzego systemu kosztem własnego. Bateria traci siłę także wtedy, gdy żyjemy w ciągłym napięciu roli, wizerunku lub maski, ponieważ persona, którą utrzymujemy, również wymaga paliwa. Energia wraca, kiedy porzucamy kontrolę na rzecz obecności, kiedy pozwalamy sobie czuć zamiast myśleć o uczuciu, kiedy zamiast udawać spokój, wybieramy szczerość wobec siebie, gdy zamiast walczyć z tym, co trudne, akceptujemy, że pewne emocje są naturalną reakcją organizmu, a nie zagrożeniem. Wysoka kondycja wewnętrznej baterii nie jest efektem braku emocji, lecz braku oporu wobec nich. Jest efektem ruchu, a nie zatrzymania. Jest efektem kontaktu z ciałem, a nie niekończącego się analizowania w głowie. Kiedy energia nie musi być zużywana na ukrywanie, na kontrolowanie i na zbroję psychiczną, automatycznie staje się dostępna dla działania, kreatywności, siły i obecności. I wtedy, zamiast być rozładowani przez emocje, zaczynamy zasilać się nimi, bo stają się paliwem, a nie ciężarem, sygnałem, a nie zagrożeniem, drogowskazem, a nie przeszkodą. Emocje odzyskują swoją pierwotną funkcję. Wskazują, gdzie przepływ jest naturalny, a gdzie zablokowany. A energia w nas przestaje być czymś, co trzeba chronić i staje się czymś, co może swobodnie krążyć oraz odnawiać się w sposób naturalny. Do tego można dodać jeszcze jedną, często pomijaną prawdę. Nasza energia wycieka również wtedy, gdy żyjemy w stanie nieustannego napięcia wewnętrznego, wynikającego z braku zgodności z samym sobą. Kiedy idziemy wbrew własnym potrzebom, mówimy tak, gdy w środku czujemy nie. Pozostajemy w sytuacjach, które nas osłabiają lub odkładamy konfrontację z tym, co niewygodne. Ciało interpretuje to jako zdradę siebie. Taka wewnętrzna nielojalność jest jedną z najbardziej drenujących form utraty energii, bo wymaga ciągłego rozdzielania się na dwie części.
Tę, która czuje, i tę, która udaje, że nie czuje. Im dłużej żyjemy w rozszczepieniu, tym więcej siły organizm musi poświęcać na zasłanianie prawdy, zamiast ją wyrażać. Energia nie zużywa się więc tylko przez emocje, ale również przez brak decyzji, przeciąganie czegoś, co dawno powinno zostać domknięte, oraz trzymanie się ludzi, miejsc i ról, które przestały być zgodne z tym, kim jesteśmy dzisiaj. Każde niedomknięcie, każdy temat zostawiony w zawieszeniu przypomina otwartą pętlę w psychice. Umysł musi stale ją monitorować, a ciało utrzymuje gotowość, zamiast wejść w spokój. Paradoksalnie często wydaje nam się, że unikamy wydatku energii, odsuwając decyzję, ale to właśnie brak decyzji kosztuje najwięcej, bo trzyma nas w permanentnym stanie czuwania. Człowiek zaczyna regenerować się naprawdę dopiero wtedy, gdy wraca do siebie na tyle głęboko, że przestaje żyć w wymuszonej tożsamości i zaczyna odpowiadać na rzeczywistość z autentycznej, nieobronnej obecności. Największą ochroną energii nie jest zbroja, lecz przejrzystość. Kiedy nie musimy ani ukrywać się przed światem, ani udowadniać czegokolwiek, wtedy system nerwowy przestaje produkować napięcie, a ciało może działać efektywnie bez spalania rezerw. Wysoka kondycja wewnętrznej baterii jest wprost proporcjonalna do stopnia, w jakim jesteśmy ze sobą spójni. Kiedy słuchamy sygnałów z ciała, kiedy nie gramy przeciwko sobie, kiedy wybieramy to, co nas wzmacnia, zamiast tego, co pozwala tylko przetrwać, energia przestaje przeciekać i zaczyna się odbudowywać. Wtedy nawet trudne emocje stają się nie ciężarem, lecz potwierdzeniem życia, ruchem, który nas prowadzi, a nie obciąża. I dopiero w tej spójności człowiek wraca do swojej naturalnej mocy. Takiej, która nie jest sztucznym napięciem, lecz spokojną, stabilną obecnością, z której rodzi się prawdziwa siła.